Towarzysze, więc międzynarodowe rozgrywki piłkarskie organizowane przez FIFA i UEFA to przede wszystkim duża kasa, to przede wszystkim działalność komercyjna, to przede wszystkim możliwość, żeby tutaj wszędzie wciskać jakieś tutaj buble reklamowe, takie jak karta kredytowa Mastercard czy Coca-Cola, ale czasem, od czasu do czasu, w przerwie między jedną a drugą reklamą pojawiają się jakieś tam kampanie właśnie takie promujące antyrasizm, czy równość, czy właśnie walkę z dyskryminacją. Więc jeśli mielibyśmy potraktować na serio te hasła właśnie wytępmy rasizm ze stadionów, czy w ogóle wytępmy rasizm, czy wytępmy dyskryminację, to na tej podstawie Izrael, kraj opierający się na apartheidzie, kraj, w którym no, jest to jeden z niewielu krajów na świecie, gdzie zalegalizowane jest po prostu istnienie podziału obywateli na tych lepszych i gorszych. Więc no, z tego względu Izrael powinien być w ogóle wykluczony z międzynarodowych rozgrywek piłkarskich, no, jako kraj, który nie spełnia tych podstawowych kryteriów no, ludzkich. Ponieważ jednak no, Izrael no, jest krajem wpływowym, posiada tutaj potężnych sojuszników, przede wszystkim w świecie finansowym i w Stanach Zjednoczonych, to Izraelowi można więcej. No więc może mamy tutaj do czynienia z uchwałą ONZ-u z 1967 roku, która nie została tutaj wprowadzona w życie, nawołująca państwo Izrael do opuszczania terytoriów okupowanych. No tak jak okupacja trwa od 1967 roku, tak trwa do dzisiaj. W dodatku w strefie Gazy mamy tutaj od kilkunastu lat blokadę, uniemożliwianie właśnie, nie wiem, przybywanie pomocy humanitarnej, jakichś transportów leków. Żeby tutaj było więcej, no to należałoby jeszcze dodać o sytuacji w ostatnich dniach, kiedy to Izrael ponownie zaczął bombardować strefę Gazy. Więc podsumowując to wszystko, no, jeśli chodzi o polską piłkę, no to ja oczywiście mam do niej stosunek krytyczny. Uważam, że wraz z upadkiem Polski Ludowej no, skończyła się polska piłka. No, o ile w czasach Polski Ludowej, zwłaszcza w czasach trenera Górskiego, polska reprezentacja odnosiła międzynarodowe sukcesy, to od momentu tutaj upadku PRL-u, no, Polacy jeżdżąc na międzynarodowe rozgrywki są pośmiewiskiem, są chłopcem do bicia i właściwie nie wychodzą z grupy. No, tak jak w roku 2002, w 2006, w 2000 którym tam chyba było w 2012, kiedy byli, znaczy nie, w 2012 to akurat chyba wyszli z grupy. No, dobra, już nie chce mi się tam tego wszystkiego sprawdzać. No w każdym razie zazwyczaj nie wychodzą z grupy, a nawet jeśli wychodzą z grupy, no to <laughs> na następnym etapie rozgrywek przegrywają, więc spodziewając się rychłej kompromitacji, kompromitacji tym bardziej bolesnej, że no, mieszkam poza granicami Polski i tak jak Polska ośmieszyła się na ostatnich mistrzostwach świata, przegrywając z Senegalem, gdzie ja tutaj w pracy mam wielu kolegów z Senegalu, no to się ze mnie wyśmiewali, tak najprawdopodobniej za pół roku znowu będą się z towarzysza Michała wyśmiewać, jak polska reprezentacja będzie przegrywać tutaj z różnymi tutaj drużynami europejskimi. Więc na poziomie sportowym no, większość tych piłkarzy pewnie no, nic na tych mistrzostwach nie osiągnie, więc mają niepowtarzalną szansę, żeby zasłużyć się ludzkości w inny sposób. No. W inny sposób, no taki Robert Lewandowski, no, już jest człowiekiem bogatym, już jest człowiekiem sławnym, już jest człowiekiem utytułowanym, żeby był to taka postać kompletna, mógłby Robert Lewandowski wykorzystać swój cały medialny zasięg, jaki posiada i po prostu no, wykorzystać mecz z Izraelem do tego, żeby zademonstrować jakoś tam sprzeciw wobec rasistowskiej, neokolonialnej polityki Izraela i solidarność z Palestyńczykami. Wzywam także polskich kibiców, którzy by do tego Izraela mieli się udać, żeby także na trybunach, jeśli mogą, no, tak jak właśnie no, potrafią głośno drzeć mordę i krzyczeć jakieś głupie hasła, raz w życiu mają szansę krzyczeć naprawdę hasła mądre, solidarności z Palestyńczykami. Nie wiem, jaką formę należałoby tutaj przyjąć, formę sprzeciwu, czy w ogóle zbojkotować ten mecz, czy się nie stawić, w końcu Polska i tak ma awans zapewniony, czy też no, na meczu właśnie dedykować strzelone bramki Palestyńczykom, no ale no, świat musi jakoś tutaj zaprotestować przeciwko ludobójstwu, przeciwko prześladowaniom, przeciwko rasizmowi państwa, które jest tutaj ulubionym pupilkiem Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie. Pozdrowienia, towarzysze.